Olivierowano, dzisiaj nagrywamy odcinek z Krystian Roblox. Przywitaj się.
Cześć i siema, z tej strony Krystian Świat Roblox.
Nic nie zrozumiałem. Dobra, poprawnie mówiąc, Krystian, Ro... Krystian i przejazdy kolejowe Roblox. No, zapraszamy do oglądania! Dobra, także możecie na początku zostawić suba i lajka, aby nie przegapić kolejnych odcinków. I co dodano? Nowe dźwięki w maluchu i trzy nowe samochody i trzy nowe re remodele.
Właśnie, o kurde.
I pierwszy... Nie, nie bardzo wiem, które samochody są remodele, ale wiemy, że śnieg jest, ale śnieg na drogach już niestety stopniał. I, i śnieg zastąpiono deszczem. Wiecie, co chcesz zrobić. Czyli w końcu pobić rekord prędkości. Także Krystian, jedź, jedź ze mną. Pobijamy rekord.
Spoko! Ja będę, będę odliczać.
Dobra. Tylko poczekaj, tylko sobie musimy kolorek. Dobra. Jedziemy.
Dobra, jedziemy.
Ale mi laguje.
Wow.
O teraz. Mi, lampy mi nie działają. Co jest? Lampy mi...
Za chwilę odliczam.
Nie, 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 ale to nie my tu, bo tu się nie da rozpędzić.
Wiem. Jeszcze czekam.
O jest, w końcu mi się lampy załadowały.
Dobra.
Także cięcie, jak będziemy w takim pewnym miejscu, z którego będziemy mogli zaczynać nasz, jak, na, na, nasz rekord, no.
Start.
Dobra widzowie, także będziemy już w tym miejscu, z którego będziemy startować.
E, pociąg będzie jechał.
Dobra, Krystian, odliczaj.
Czekaj, ale czekaj, bo ja chcę zobaczyć, żeby pociąg przyjechał.
Dobra, to cięcie aż pociąg przejedzie.
No dobra.
Dobra, widzowie, pociąg już przejechał.
Możesz. Dobra, za chwilę odliczam. Uwaga. Trzy, dwa, jeden i start!
Kurde! Policja!
Mandat.
Aha.
No, ma.
No to super. Yy,
No to mamy przechlapane, dostałeś mandat.
jej. Ale poczekaj, ale poczekaj. Czyli tutaj sobie zajedziemy. Sobie tak.
No to
O tutaj tu zawrócimy sobie.
ile straciłeś pieniędzy?
Dwa tysiące tylko. I teraz, i teraz tak.
O cholera.
Idziemy, jedziemy. Jest, widzowie. Mamy. Dwie, dwusetka. Dobra. Nie, nie pobijemy chyba rekord.
O!
dwieście osiemdziesiąt trzy. A poza tym, że się lód skończył, to zawieziemy sobie jedną paczuszkę. Dobra, widzowie, jesteśmy już y, w paczkowni, znaczy w fabryce darmowo i mamy pa... Do, do Grzybna jedziemy. Okej. Fajnie.
A ja nie mam paczkę nic.
A ty w ogóle też gdzie masz paczkę?
E, Nie mam. Bo mi się tapicer Jarosław Kaczyński.
A nie ma. A, okej. O, no i dzień się robi.
dziewięć. Znaczy, bo ja mam do starego, ja mam paczkę do starego Jarosława Kaczyńskiego dziewięć.
No i to tygryski lubią najbardziej.
I like it cut, G.
A kurde.
O, klasa T V! <laughs>
Dobra, szybko. I wjedziemy.
No to czy ty, ty normalny jesteś? Rekord video, kaszalotku!
Ej, ty.
Sorki.
Siu! O Jezu. Krystian, takie pytanie do ciebie.
Tak.
Subskrybujesz mój kanał?
E, tak. Mają tam... Tak. Poplanuję tam, bo, ma, bo tam jest dużo promocji do subskrybowania. Więc zasubskrybowałem mój kanał.
Dobra, ja nie wiem, gdzie ja już jestem. A ja w lesie jestem. Na grzyby poszedłem. Krystian, idziemy! Idziemy! Kocham prędkość! Kocham prędkość!
Aha, a kiedy dodadzą Chińczyca?
Nie wiem. Najpierw to, dosta- to dodadzą Słupsk.
Bo tam będzie, tam, bo tam jest przejazd kolejowy. Wiu, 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 wiu. <coughs>
Grupy.
Krupy. Taki tam idą, idą jeszcze krupy.
A. O, i już wjeżdżamy. Yy, patrz, Milka! Milka się roztopiła.
Biega! O nie! Muszę szybko iść do sklepu, do, do Żabki, żeby kupić czekoladę Milkę normalną i normalną i białą czekoladę, żeby zrobić gorącą czekoladę.
Dobra, Krystian. Yy, gdzie masz, jaki masz w ogóle numerek? Sorry, Jarosław, ale jaki numerek?
Dziewięć.
Dziewięć, dobra.
Jeden z dziewięciu. Ci dziewięć.
Nie!
No.
Nie!
Hamuj, hamuj. Mamy to. Mamy to? Okej. Uff, całe szczęście, że był wypadek. O kurde. O, jak? Jak to ty kurde zrobiłeś?
Nie wiem.
Jesteś... Jesteś hakerem.
Ale o to ci teraz chodzi?
Dobrze, przyjech, przyjechałeś X. Nowy Jarosław Kaczyński. Jedź prosto, dalej. Jeszcze. <coughs>
To jest siedem.
Siedem, powoli. O, już blisko.
Czekaj, jak tam?
Tu?
Tam jest chyba. Nie, tam.
Tu jest dziewiątka.
Ej, garaż jest tutaj.
Dobra, wsiadaj. No jedziemy.
E, właśnie tutaj będę robić remont kościoła, kościoła Starego Jarosława, bo ja oglądałem Tele Express.
O!
Bo koniec remontu będzie jakiegoś chyba przed Wigilią w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.
O!
Bo oglądałem Tele Express P C D właśnie tam w TikToku, bo tam, bo to była informacja.
Tak, tam było. Jej. Zaraz będziemy w Grzybnie.
O! Chcę mieć miód!
Tryhard.
O, tam sprzedają tam miodu!
A! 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 Teraz widzowie steruję myszką. Teraz myszką steruję.
Jak?
No myszką, myszką.
Co? What? What the fuck? A, a ja myślałam, że to jest Sławno, a nie Grzybno. Coś tutaj się pomieszało.
No nie, tysiąc trzysta, ale chociaż odrobiłem sobie mandacik.
<coughs>
Dobra widzowie, no to co robimy?
Nie wiem.
Update widzieliśmy. Spróbowaliśmy rekord prędkości.
To ja, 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 to lecimy do mojego domku ci na Armii Krajowej dziewiętnaście B.
Tak.
Sławnie.
Tak. Także go odwieziemy i już kończymy odcinek.
Tak krótko.
Tak krótko, no tak krótko. Dobrze, także no. Dojeżdżamy już. Jesteśmy już w Sławnie. U dealera. Dobra. Znaczy koło dealera, ale już nie jesteśmy koło dealera, tylko teraz jesteśmy już na ulicy Armii Krajowej. Ja, ja, jakie ty dom miałeś? To był chyba ten.
Armii Krajowej dziewiętnaście B.
dziewiętnaście B, to to jest pięćdziesiąt sześć, to to tam dalej.
Czekaj, ja ci powiem, okej?
A to ja wiem już, to w, ty w tym klocu mieszkasz. Masz.
Tak, czekaj powoli. Jeszcze prawie, jeszcze trochę jedź, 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 prosto trochę. Teraz stój, skręć lewo.
osiemnaście B.
Tu, tu, to tutaj.
A tutaj, dobra.
Tutaj, osiemnaście B.
No, także co? Odwieźliśmy już Krystiana. Także no.
Mhm.
Subskrybujcie, łapkujcie, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Także no. Pa!
Cześć!